Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj nietypowo, bo jak widzicie jesteśmy w mojej przestrzeni na wsi. Ja rozczochrana, rozguzdrana, stwierdziłam, że nie ma co dzisiaj tutaj e, się czesać, bo jest potężny wiatr. Troszkę się uciszył i mam nadzieję, że mnie dobrze słychać dzięki temu. Co dzisiaj robimy? Ja zaraz Wam pokażę widok, który będziemy malować, bo ja będę chciała Wam pokazać taki szybki szkic, jak sobie zrobić szkic do obrazu, jak sobie pomóc z kolorami, ze światłem, na co zwrócić uwagę, jeśli, jeśli będziecie chcieli malować na przykład w plenerze. Co zrobić? E, e, akwarelki. Ja mam dzisiaj akwarelki. Wzięłam taką drugą partię, której nie używałam. Jeszcze mam tutaj swój, e, swoją taką tackę. Chcę Wam powiedzieć, że ta paletka jest właśnie do użytku. E, używam ją w, do, używam farb akwarelowych, dobra? E, I dlatego ona jest brudna, bo, bo w każdej chwili mogę to rozmoczyć i wtedy farba będzie znowu taka, jaką ja tutaj chcę, więc ten, ten błękit mogę rozmoczyć i on będzie błękitem. Dobrze, dobrze, że się wypowiedziałam. Skówka mi uciekła. No dobra, może ją znajdę. I mam pędzelki. To są pędzelki takie zwykłe, napełnione wodą, właśnie do takich szkiców akwarelowych. Najważniejsze jest to, żeby mieć kawałek bloku. Ja tutaj Wam teraz pokażę. Ja tutaj mam takie kartki trzysta gram, niezbyt dobrej jakości, ale ja chcę dzisiaj na szybko, tak żeby Wam pokazać, jak fajnie można ćwiczyć malowanie w plenerze, na zewnątrz. Dobrze, odwracam kamerę i zaraz zobaczycie widok, który będę Wam chciała narysować. Raczej chodziło mi, żeby namalować ten widok. Popatrzcie, tam daleko jest ten widok. To jest to miejsce, już Wam pokażę. Tak, tu są te drzewa, to, to są jesiony, wydaje mi się. Tutaj jest chlewek i ja myślę, że, że mi najbardziej chodzi o te drzewo tu i o ten chlewek tu. Tylko ten fragmencik taki. Ja Wam zaraz powiem, o co chodzi, dlaczego ja to tak chcę zrobić. E, oczywiście ja się muszę tutaj przy, przysunąć troszkę. E, I musicie mi uwierzyć na słowo, jakie ja kolory będę wykładała, bo nie będę ich tutaj, tak będę pokazywała troszeczkę. Ale wezmę na pewno jakąś zieleń i wezmę ten, tę, ten pędzelek. Chcę Wam powiedzieć, że ten pędzelek jest jakiś syntetyczny, jakiś taki byle jaki. No ale dobrze. Dlaczego ja go wzięłam? Ponieważ jest wypełniony wodą i nie trzeba tutaj mi wody, żeby zrobić szkic. Ten szkic będzie, chyba zrobię taki zielonkawy, więc nabiorę sobie tutaj zieleni, troszkę o, prysnę, mam zieleń. Wyłożę tutaj do tego brązowego, który, o właśnie, tu miałam odrobinkę brązu, już Wam tu pokażę. I to będzie taki kolor, którym ja zacznę malować.
Widzę, że nie ma teraz światła, słońce się schowało za chmury, więc ten mój obraz nie będzie miał zbyt dużo słońca, ale trochę jednak będzie. E, ja po co ja to robię? No tak jak powiedziałam, po to, żeby poćwiczyć troszeczkę, jak ten obraz powinien wyglądać. O, może tak to zrobię. O właśnie, także widzicie tam dokładnie. E, zrobię podstawę, bo będę chciała... Ja już ten obraz kiedyś malowałam, wiecie? Ja ten obraz kiedyś malowałam i wysłałam jego wersję, o taką podstawę robię. I wysłałam jego wersję na konkurs Koh-i-Noora e, i został umieszczony na, w kalendarzu, powiem wam, e, właśnie tego producenta, producenta akcesoriów malarskich. Dobrze, mam taką zieleń i taką, taki, takiego brązu wezmę. Ja nawet nie wiem, co to są za kolory, bo one tu są pomieszane. Biorę jakiś tam brąz, wiecie. Najważniejsze jest dla mnie, żebym ja wiedziała, że to jest brąz. Yy, taki, taki yy, brąz z zielenią. Nawet ta zieleń taka zbyt intensywna, zbyt chemiczna będzie miała pier- piękny kolor, jeżeli z brązem troszeczkę to z- zrobimy, nie? No dobrze. I co ja teraz tutaj zrobię? Ja tutaj zrobię teraz ten chlew, więc naniosę, o, nie mam papieru, nie mam nic. Warunki jak najbardziej polowe. Wiecie, tutaj zrobię, o, yy, ściany tego chlewa, nie? Widzę, że gdzieś będzie mniej więcej tutaj, e, tutaj będzie szczyt. To ma być bardzo szybki taki e, malunek. Co ja tam jeszcze widzę? Widzę, że ten dach jest taki lekko, to jest krótsze. I widzę, że ten dach tam jest taki zwichrowany, e, nie jest równy, więc ja to pokażę na tym obrazku. Tu jeszcze widzę, że tam jest jakiś taki, e, może to jest troszeczkę przyduże, ale takie okienko powiedzmy, prawda? Na górze też tam, patrzcie, patrzcie dokładnie, jak ja to robię. Pokazuję, e, bo to jest płaski pędzelek i tym płaskim pędzelkiem mogę dużo rzeczy robić. Dobra, już ja sobie to przekręcę. Ok, o, tak to tak mniej więcej to wygląda. I tu gdzieś w tym miejscu będą te drzewa i te, drze- te drzewa będą bardzo, bardzo wysokie. I teraz Wam pokażę tym właśnie kolorem, rogiem, tak, ja dużo rogiem maluję, rogiem będę tworzyła strukturę tego drzewa. Ono jest wysokie, ja teraz muszę policzyć mniej więcej, chyba powinno być one jeszcze wyższe, więc tak na samej, trochę kartkę nie tak wzięłam. Dobrze, ale niech tak już będzie, nie będziemy tutaj, nikt z tego nie będzie strzelać, jak to klasyk mówi, nie? <laughs> E, bo to powinno być, zaraz ja zobaczę, raz, dwa, trzy, cztery wysokości tego budynku, raz, dwa, to, to drzewo powinno być wyższe. Ale no, jak nie wymierzyłam dobrze na początku, to, yy, no to tak po prostu wyszło. No ale dobra, niech tak będzie. Tak jak to teraz ja robię. Zobaczcie, o dużo, dużo, dużo wyższe te drzewo powinny być. Naprawdę to drzewo powinno być dużo wyższe. Ja jednak mogłam to trochę niżej zrobić. Chciałam, żeby to było większe. Dobra, nie będę się tłumaczyć, tylko winni się tłumaczą. Pamiętajcie, jeżeli chcecie, żeby było równe, żeby, żeby oddać charakter tego miejsca, no to jednak trzeba zrobić to tak, jak tam jest. I jak ktoś tutaj y, mówi mi, że Katarzyna nie robi błędów, właśnie zrobiłam błąd. Y, błędy, błędy są po to, żeby się uczyć y, z nich, tak? Trochę brązu wezmę takiego ciemnego. Y, I, i tyle. Dobra, nie będę tu za dużo dyskutować teraz, bo y, tutaj sobie wezmę takiego koloru, takiego brązu. Tu również. O, bo to tam ma być, bo tutaj ma być takiego, troszkę tego cienia tutaj ma być, nie? E, taki szarawy też ma być. Taki szarawy, powiem wam. E, więcej powinien, tylko zaraz ja zobaczę, ja mam tu za dużo tej wody. Dobra, o. Tutaj też taki szara, to ma być takie lekko szarawe, więc ja to, o, przykryję. Okej. Dobra, i tam są jakieś zielenie z tyłu, ale ja zrobię je lekko błękitne, żeby pokazać, że to jest, że to wszystko tam jest z tyłu. O, nie? Że coś tam się dzieje z tyłu. O. Także no źle zaczęłam. No to nic, no nic nie szkodzi. Co ja teraz zrobię? Nic teraz nie zrobię. No trzeba w to iść dalej. Kartki nie przekręcę. Do, słuchajcie, no dlatego się robi takie mm, szkice. Właśnie po to, żeby uniknąć błędów, bo już widzę, że źle wymierzyłam, no bo to dosyć szybko zrobiłam. E, no i teraz wiem, że jak ja będę chciała z tego namalować obraz, to już będę miała kolory, światło i cień, tutaj wszystko znajdę, ale co najważniejsze, będę miała, przed, zrobiłam próbę, że nie mogę w ten sposób zaczynać malować. Muszę wszystko wymierzyć. Jeśli oczywiście chcę, żeby ten widok był taki, jak jest na tym e, załączonym obrazku, bo to nie jest zdjęcie. Wyszliśmy w plener. Przecudne miejsce. To jest ukochane miejsce moje. Ja już mówię, tak jak powiedziałam, już malowałam tu w tym miejscu. To jest chyba najfajniejszy widok, jaki, jaki tutaj mam z tej perspektywy. Czasami o tam, w, o, w tamtym kierunku, za, tą, za, za tym e, moim malunkiem, że tak powiem, jest, tam krowy chodzą, ale już je zabrali, bo to jest godzina chyba siedemnasta.
I no nie ma tych krówek. Dobra. I teraz troszeczkę błękitu tam dam, jakiegoś tam chłodnego. Nie, nie mam chłodnego, ultramarynę mam. Dobra, niech będzie troszkę ultramaryny, troszkę wody, rozwadniam to. Jeszcze odrobinkę i tu jeszcze przyciemnię ciut. E, jak widzicie, e, tak, to jest akwarelka i praca jest pionowa. Pionowo to wszystko jest. Nie mogę za dużo wody, bo to mi wszystko spłynie za chwilkę. No ale dobra. Trochę jakiegoś tam brązu. Tak, tak jak powiedziałam, światła za dużo nie ma. Tam są też drzewa z tyłu, nie? Światła za dużo nie ma, bo jest, bo się schowało. I no i dobra. I to też nie chodzi, znaczy tła nie zrobiłam, nic nie zrobiłam. E, dobra, te gałęzie mają, bo tak one jeszcze wyższe to drzewo powinno być. I niech tak część zakończę. Nie, źle by było, żebym zrobiła teraz to drzewo, że one mi się y, urwie w pewnym momencie, więc to, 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 co teraz robię, jest ok. Zakończyłam, wygląda to jak wielka lipa. Właśnie się zrywa wiatr. Mam nadzieję, że on nie będzie taki zbyt mocny, bo tu mi wszystko zwieje. Ja tak tu szybko przyszłam tutaj. Mówię, może jeszcze zdążę coś wam nagrać. O, wzmaga się wiatr, ale może będą jakieś szumy właśnie. No nie mam na to wpływu. Nie mam tutaj mikrofonu z tym, z tym, wiecie, futrzakiem, tego futrzaka, który tłumi. No niestety. Mam nadzieję, że mi wybaczycie. O, i tutaj cień oczywiście pod spodem, zwróćcie uwagę, tam widać, nie? Tu jest cieniej, trochę mi to przeschło, więc robię. Tutaj jeszcze mam takie zielone, pokuszę się o taki soczystszy, soczystszą bardzo zieleń. I patrzcie, że ja używam tylko jednego pędzelka. Do takiego szkicu wcale nie trzeba nie, nie wiadomo jakich pędzli. O, tutaj taki, ta, taką zieleń, tutaj coś tam umieszczę, tu coś umieszczę, taką jaśniejszą. Tej jaśniejszej zieleni teraz nie mogę zbyt dużo tutaj dać, bo, bo wszystko jest na ciemno. To jest szkic, więc spokojnie. E, wracając do pędzelka, no jeden pędzelek, wzięłam jeszcze ten drugi szpiczasty, ale wcale nie muszę go używać. Pędzelek właśnie, e, tu jeszcze wezmę, pędzelek taki, który teraz mam, ten płaski, e, właśnie nadaje się też do tego, żeby malować, jak widzicie, nawet cieńsze elementy, bo on ma tutaj, tym różkiem można o, robić takie pacnięcia, że tak powiem, o, tak. E, można było robić takie te e, paski, e, ściany stawiać. Tu powinno być troszkę ciemniejsze, sprawdźmy, żeby nie za dużo wody było.
Troszkę ciemniejsze tu powinno być. Jakiś bąk lata. Mam nadzieję, że mnie tutaj nie przyuważy, nie będzie chciał ze mną, ze mnie zrobić nie, obie, obiadu, kolacji. I, i uciekła mi myśl, co chciałam powiedzieć. Eee, no tak. Dobra. I robię tu. O właśnie. Takie najważniejsze tutaj elementy. Chodzi mi, żeby pokazać część, e, charakter tego miejsca, żeby pokazać, prawda? E, żeby pokazać, gdzie tu są bardzo ciemne, ciemne elementy, gdzie są jasne. Teraz zrobię sobie taki, taki bardzo ciemny kolor. Mm, jakiś taki, o, bo tutaj pokażę, o właśnie, zobaczcie, tym, tym, tym różkiem, o, tu przyciemniam, tutaj, tu są takie, stopniowo robię. Oczywiście mogę zrobić fotografię. No zdjęcie robi się bardzo szybko, ale powiem Wam, że o wiele więcej satysfakcji mam, jak sobie szybko coś naszkicuję. I to jest naprawdę w parę minut. To, co ja teraz robię, to bardzo, bardzo szybko. O, no dobra. I tutaj takie jakieś... Tam są cegiełki, ale nie będę ich teraz umieszczać, bo nie o to chodzi. Jeszcze może tutaj zrobię taką fajną zieleń, widzicie? Nie mam wody, ale powiem Wam, jak chcę się na przykład pozbyć koloru, to po prostu przyciskam i, i czyści mi się ten pędzelek i ja go tutaj mogę, o, wyczyścić. I teraz wezmę jasną zieleń, bo chcę z tej drugiej strony zrobić jasny, tutaj tam, tam są te klony, więc y, jeszcze tutaj zrobię, bo, po, y, klon taki dosyć szeroki. O, o tak, o. Dobrze. Troszkę takiego ciemnego tu od spodu, bo on powinien mieć od spodu tutaj cień mimo wszystko. Mimo że nie ma słońca, to i tak pod spodem powinien być cień. Dlaczego ja to drzewo tutaj domalowałam? To jeszcze jedno. I tu jeszcze to, tę podstawę solidniejszą zrobię. Zobaczcie, od razu ten obrazek, obrazek jest, obraz jest jak waga. Tak? Teraz widzimy, duże drzewo obcią- było obciążeniem dla tego e, obrazu, że tak powiem, a po drugiej, a tu, tutaj jest środek powiedzmy tej wagi, a po drugiej stronie szali jest dom i dodałam teraz jeszcze drzewo, które nam pokazuje, że no teraz już jest porówno, tak? Duży odważnik, dwa małe, mniejsze odważniki o tej, o tej samej wadze. No mam nadzieję, że ja tutaj za bardzo nie zagmatwałam Wam w tych wiadomościach, no ale tak to właśnie jest. Napiszcie mi w komentarzu, czy wszystko, co dzisiaj powiedziałam, jest zrozumiałe. Napiszcie mi też, jeśli możecie, jeśli macie oczywiście ochotę, co byście chcieli zobaczyć, co ja bym, co byście chcieli mm, nauczyć, czego byście się, chcie, się chcieli nauczyć malować.
E, a ja Wam od czasu do czasu takie filmiki właśnie pokażę. Teraz jeszcze nie, nie są wakacje, jest, jest teraz czerwiec, wakacje tuż tuż i zobaczcie, już będzie można coraz częściej wychodzić na zewnątrz. Kwiaty przecudnie kwitną. E, no dobrze, tutaj mogę parę kwiatków takich namalować, nie? Ale kwiaty polne przecudownie teraz kwitną. E, a my zaczynamy w wakacje, wakacyjną e, szkołę malowania kwiatów, na którą Was już teraz serdecznie zapraszam. Ta szkoła to dwanaście lekcji, dwanaście kursów, mini kursów, podczas których będę pokazywała najsłynniejsze, najpiękniejsze kwiaty letnie, lata. Tu parę takich czerwonych o elementów, tam może gdzieś tam jest mnóstwo maków na koniec, wiecie, nie? O, tak to, tak to sobie wymyśliłam, tak sobie zrobię, o, żeby tam wzrok poleciał w tamte miejsce, że tam jest trochę tylko tak, no dobrze. Tam ich jest sporo, one raczej nie powinny być pojedyncze, tylko niech tam będzie, że one tam się wysiały takimi kępami. Wracając do wakacyjnej szkoły malowania kwiatów, to tak jak powiedziałam, dwanaście kursów takich potężnych, trzy spotkania na Zoomie, na żywo. E, oczywiście w tych dwunastu kursach będzie siedem kursów na żywo, także ze mną będziecie mogli konsultować, gadać, pisać. E, no i ta szkoła, wiecie, żeby pojedyncze te elementy, te kursy kupić, no to trzeba by wy-, wydać na to ponad dwa tysiące. A teraz macie tę szkołę za czterysta, e, chyba dwadzieścia jeden złotych, jak się nie mylę, nie pamiętam teraz dokładnie, ale coś, to, to ta cena właśnie tak wygląda. Zapraszam serdecznie, jak ktoś ma ochotę przyłączyć się do tej cudownej szkoły, to zachęcam. Ja tu jeszcze takiego błękitu ciut dodam. Link będzie oczywiście w opisie tego filmu. O, przypominam, że nagrywam ten film w czerwcu, dwudziestego pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Więc jak już oglądacie po tym terminie da-, daleko, no to już niestety albo stety już się wakacyjna szkoła malowania kwiatów skończyła. Pewnie i pewnie szykujemy się do następnej edycji, na następne wakacje, jak oglądacie to na przykład w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Troszkę tam takich błękitów dodam. O! No dobrze, i tu odrobinkę w tym też takiego, o właśnie, przybrudzenia na dole. Tam odrobinkę.
No dobrze. No i mamy to. I warto takie szkice robić. Twórzcie, szkicujcie jak najwięcej. Tak jak powiedziałam, zapisujcie się do szkoły, jeśli ktoś ma ochotę. Piszcie tutaj komentarze, jak wam się, co, co byście chcieli, jak wam się to podobało, co byście chcieli. Jeszcze zapraszam też do subskrybowania tego kanału, ponieważ dzięki temu będziecie się dowiadywać, że e, wrzuciłam właśnie nowy film. I też zapraszam do łap, żeby, wrzu- żeby dać łapkę w górę. No nie mogłam się przejąć. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za dzisiaj.